Władze Monachium zdecydowały się na wprowadzenie zakazu sprzedaży chipsów po godzinie 20 w kioskach znajdujących się w dzielnicy uniwersyteckiej. No i pierwszą moją myślą było to, że chodzi o jakieś względy zdrowotne, że wiecie, może chipsy, nie wiem, powodują otyłość, tak, czy coś. No może, że coś w tym kierunku. No ale jak informuje lokalny dziennik, nie mówię w tym języku, więc nie wiem jak to, Merkur, coś tam. Decyzja ta ma na celu ograniczenie zaśmiecania przestrzeni publicznej oraz poprawę komfortu życia mieszkańców. Czyli chyba jednak bardziej w kierunku to poszło, że nie wiem, może opakowanie wywalają czy coś. Powodem wprowadzenia nowych przepisów były liczne skargi mieszkańców dzielnicy uniwersyteckiej na nocny hałas, sterty śmieci oraz inne uciążliwości spowodowane przez osoby przebywające w okolicy po zmroku. Burmistrz Monachium Dominik Krause z Partii Zielonych podkreślił, interesy mieszkańców są całkowicie uzasadnione i nie do przyjęcia jest sytuacja, w której na chodnikach leżą odłamki szkła, a to chyba, że co, te chipsy są dodatkiem do spożywanego alkoholu i może ten, a podwórka i wejścia do budynków są wykorzystywane jako toalety. No właśnie, i trochę mnie to zaintrygowało, bo mówię, oni walczą z chipsami, ale trochę bardziej to brzmi, jakby walczyli z alkoholem. Wcześniej władze miasta wprowadziły również zakaz sprzedaży piwa w butelkach po godzinie 22. Ten przepis spotkał się jednak z dużym niezadowoleniem zarówno wśród studentów, jak i właścicieli kiosków, co spowodowało, że został uchylony. Czyli wcześniej próbowali walczyć z tym alkoholem, nie udało się, to walczą z chipsami.